Cześć, witajcie z tej strony Crafter. Witam was w pierwszym odcinku nowej serii z Arctic Combat na Steamie. Dokładnie, jest to free to play gra i o co tu będzie chodzić? Dopóki nie kupię... Szybko i na temat. Dopóki nie kupię nowego kompa, będziemy grać 1 na 1 lub 4 na lub 2 na 2. Dobra, i tutaj wybrałem jakiegoś trochę pro kolesia, dodałem do gry. A więc tutaj ostrzegam, jestem nobem w tej grze. Nie umiem w nią grać. Mam 9. level. No i zapraszam oczywiście do pobrania tej gry. Kompletnie za darmo. Naprawdę jest dosyć ciekawa. Ja tutaj zawsze sobie tam z Bercikiem pykam. I słuchajcie. Jakoś nie mam lagów w niej. <laughs> Dziwne. A więc wiecie. I tutaj będziemy grać. Będziemy pro, będziemy epic. Kuźwa, jak widzicie, koleś jest, no, dosyć ciężko będzie z kolesiem. Ale chodź tutaj. Kurde. Dlaczego wybrałem kolesia z naprawdę big levelem? Czekajcie, jego broń tam leży. W ogóle sobie podniosę. O, on ma taką samą broń jak ja. Kuźde. W ogóle który ma level, nie wiem, bo miał jakiś znaczek. To jest chyba Niemiec, ale dogadaliśmy się po angielsku. Ponieważ koleś umie English. Tam jest. Pa, pa, pa. Kuźde, co? Jak widzicie, jestem nobem. Wy tak pewnie nie umiecie, co nie? O kuźwa, on ma RPG. Fuck, dobra, możemy trochę nobić w tej grze, ale to nic, bo ja jestem crafter. I jak wiecie, jestem nobem w takie gry, ponieważ nigdy, nigdy, przenigdy nie grałem gry w takie oto gry na kompie. No, w końcu go zabiłem. Giń, szmato. Dobra. Jedziemy dalej, ludzie, nie mam już granatów. Nie fajnie. Dobrze. Lecimy dalej. Myślę, że przegram, ale w dobrym stylu. Fuck, nie mogę tego. Dobra, dobra, dobra. A, myślał już. Myślał indyk, kurde. Dobrze. Słuchajcie, chcieliście FPS-y na moim kanale, macie FPS, tylko nobskie FPS-y. Ło! Widzieliście to? Jeszcze jeden kill i dostanę RPG. Taką bazukę jakby. O kuźwa, on tam idzie. Pa, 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 pa. Uda nam się tutaj. O! Dobra. Mamy RPG, jej. Ła.
Dobra, słuchajcie, strzelę byle gdzie, bo mi się nie chce tego nosić. <laughs> Tak, jestem dziwny. Kuźde, dobra, udało mu się. Niektóre odcinki będą z Bercikiem, niektóre bez. Na różnych mapach. I słuchajcie, jeżeli chcecie ze mną zagrać, to możecie się zgłosić, to... O fuck. To możesz z tego coś wyniknie. Wiecie? Tylko musicie mieć niestety Steama, żeby w to zagrać grę. Czekajcie, on gdzieś tu jest. Gdzie on, gdzie on, gdzie on, gdzie on? Gdzie on, gdzie on, gdzie on? Tutaj? Się Nobek schował? Nie. Oby nie wyszedł, bo już każdy wychodzi i po prostu nagrywam to już z 20 raz. Naprawdę. Apteczka, jest git. Tu chyba. Tak. Dobra. Udało się. W ogóle to jest nasz spawn? Nie, chyba nie wiem. Już dokładnie. Ale chyba nie, nie. Ło! Ziom. Dawaj apteczkę. Dobra, dobra, dobra. Idzie nam całkiem spoko. Jeszcze 5 minut. Jeżeli wyjdzie, no to odcinek i tak wstaje. Okej. Mam zamiar też kupić w tej grze broń AK 27? Sorry, nie znam tych wszystkich nazw broń. Wow, dobra, zabił mnie. Sorka, ale wiem coś AK, bo to jest niby jedna z najlepszych broni. A więc, ła, będzie gitara. Jak ja z kolesiem grałem i nagrywałem tutaj, to miał te AK i naprawdę wymiatał z nim. A więc wiecie. Gdzie koleś jest, gdzie koleś jest? Technologic. Dobra. Logic po prostu. Gdzie ty jesteś? Człowieczku. Właśnie to jest najgorsze takie odszukanie się na mapie. Wiem, że to może być trochę nudne, tak jeden na jeden i w ogóle, ale co tam? Jeżeli ktoś by chciał, tak jak mówiłem, to może się tam zgłaszać, ale żeby miał maksymalnie 14 lat. Tak sobie postanowiłem. Albo 13 też może być. Tam jest. Nie, to chyba drzwi. Fuck, fuck, fuck. O, fuck, ale mi przylagowało, ludzie. Dobra, mam 100% życia. Mam HP 100, tak. Tak, tak nie po ludzku. Dobra. Chodźmy. O! O kurde, gdzie on? O, ty od tyłu. Myślałem, że on tam sobie, wiecie. Jakie są staty? Aha, okej. Wiem, jestem słaby. Ale co tam? Rzucę sobie granata. I co mi tam? Jak przegramy, to nic. Okej. 6. I teraz będziemy widzieć go na minimapie. Dobra, gdzie on jest? Tam. Chyba. Czekajcie, nie widzę tej kropeczki. O! Kurde, o co? O co, come on? O co? Nie, okej, coś mi się tutaj... Nie, okej, tam jest. Widzicie czerwona kropeczka.
O, teraz tam. Chodź, chodź. Taś, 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 taś. 3 minuty jeszcze zostały. Gdzie jest koleś? Zgubiłem go. O no. Help, help, help. Dobrze. Szukajmy go dalej, tak. Nienawidzę szukać tutaj ludzi. Myślę, że w następnym odcinku będę już z Bercikiem tutaj nagrywał. Bo Bercik naprawdę jest dobry w FPS-y. Jak wiecie, ja nie jestem najlepszy, ponieważ ja gram na konsolach. Nie jestem graczem PC, tam PC, ale jestem na konsoli dobry. Ale no niestety trzeba się uczyć grać już na PC-tach. O ty. Ale żem zeznął. Pa, pa, pa. Jak z tego pistoletu kogo zabiję, to się uśmieję. Czekajcie, spróbuję go zabić z tego czegoś. O ty! Zabiłem go, what? What the hell? Okej. To było trochę dziwne. Dobrze. Ło, co mi tu już z noża lecisz, człowieku? Dobrze. On ma chyba 10. level, wiecie? Tak mi się wydaje. Ale broń ma chyba taką samą. A więc nie ma o co obawiać się. Tak myślałem, że zechce mnie od tyłu wziąć. Jedz. Proszę granat. W ogóle granat to jest jakiś tam owoc. Słyszałem od Bercika. Fuck, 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 fuck. Dobra. Uwaga. Technology. Fuck. Skończyło mi się ammo. Okej. Rzucimy granatka. Proszę bardzo. I lecimy dalej, ludzie. Lecimy dalej. On tutaj się chował, czeka. Wow! A to mnie zaskoczył. Front jeba. Dobra, już nie będę przeklinał, przepraszam. O, sorry. O, fuck, fuck. Myślałem, że granata wyciągnę. Czekajcie, on tam chyba kampi. O, wbiegamy na Spartana. Gdzie ty, człowieku, jesteś? Ło! What the... Dobra, jesteśmy na swoim spawnie, a więc jest okej. Tylko musimy znowu go znaleźć. Wow, wow, wow. Coś mi zaczęło przycinać, tak widzę, tak patrzę. Już zaraz koniec za 48 sekund. Słuchajcie, szukamy go dalej. Ale emocje, ludzie, ty, pa. Dobra, dobra, lecimy, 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 lecimy. Myślę, że takie odcineczki będą wam się podobały. Jeżeli chcecie dłuższe, to piszcie. W ogóle gdzie on jest, Boże?
Może jeszcze uda nam się go zabić, co? Albo on nas. Zaraz zobaczymy, ludzie, 18 sekund. Chociaż mam 12 HP, to nie, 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 nie ma szans. Ale może. No czekajcie, no ludzie. On gdzieś się schował, żeby wiecie, że o, taki debil biega. Mnie to kurde nie znajdzie, bo jestem... Wow! Patrzcie, jaki koleś jeszcze mnie zabił! Przegrałem, jaki ciota! Dobra, słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za uwagę. Zabił mnie, a tak by był remis, zobaczcie. No dobra, więc dziękuję wam za uwagę. Nie zapomnijcie ocenić materiału. Trzymajcie się. Do usłyszenia i cześć. A tylko jeszcze zobaczymy, co za tam. Uwaga. Uwaga, uwaga, uwaga. Dobra, a więc trzymajcie się, cześć.